Witam wszystkich serdecznie, sklep wędkarski Trotka, ja nazywam się Kamil i kręcimy ten film specjalnie z tego powodu, że firma Robinson przygotowała rewelacyjną promocję na miesiąc wrzesień. E, mianowicie promocja będzie tyczyła się wędki spinningowej, do której Robinson w gratisie dodaje kołowrotek. No to jest taka promocja rzadko spotykana, naprawdę, żeby producent dawał nam wędkę e, do zakupu, która kosztować będzie w granicach dwustu złotych. Zaraz przedstawię tą wędkę i do niej darmowy kołowrotek za sto pięćdziesiąt złotych. Jest to naprawdę łakomy kąsek, dlatego kręcimy ten film, robimy promocję. Wiemy, że prawdopodobnie one się wyprzedadzą bardzo szybko, więc warto zajrzeć, zobaczyć, czy coś Wam by się nie przydało, szczególnie że zbliża się sezon spinningowy, szczupakowy. I teraz tak, jaka to jest wędka? Jest to wędka Sashima firmy Robinson. Jest to model, który jest na rynku około dwóch lat. My go też sprzedajemy od dwóch lat. Jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. Mamy bardzo mało reklamacji. Sama wędka prezentuje się, jeżeli chodzi o walory estetyczne, bardzo ładnie. Ma bardzo fajne przelotki, bardzo dobre i do żyłki, i do plecionki. Wykonana jest bardzo starannie i ciekawie. Jej taką cechą główną wędek Sashima jest to, że są bardzo szybkie. Mają bardzo szybką pracę, gasną bardzo szybko. No, są to szybkie kije spinningowe. Występują one w różnych, oczywiście, ofer, w różnych parametrach. Mamy takie wędki jak Perch dwa trzydzieści pięć, Pike dwa pięćdziesiąt dziewięć, dwa siedemdziesiąt też. One są około trzydziestu do trzydziestu dwóch gram. Tutaj pod, podteprę się katalogiem, żeby e, po prostu no, czegoś nie przeoczyć lub nie, prze, nie zmienić. Mamy też taką wędkę jak Zander dwa dwadzieścia, dwa pięćdziesiąt. Zandery są do czterdziestu gram, Jerkman, Multicast pod multiplikator. No jest wybór bardzo szeroki, duży. My w sklepie będziemy mieli kilka modeli w tej promocji. Dodatkowo do wędki dostajecie kołowrotek, także myślę, że warto. Wędki deklarują się cenowo od około dwustu złotych, nawet chyba od stu osiemdziesięciu dziewięciu najtańsza. W granicach dwustu złotych do dwustu trzydziestu, czterdziestu złotych. Dostajecie kołowrotek Robinson Mystic, który jest w sklepie na półce w granicach stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu złotych, więc promocja naprawdę rewelacyjna. Kołowrotek Mystic też bardzo dobrze się nadaje do spinningu. Jest to kołowrotek z siedmioma łożyskami, a do tego dodatkowo dostajecie szpulę zapasową oczywiście. Kołowrotek posiada bardzo silny hamulec, nawet do osiemnastu kilo. Tak producent chwali. Nie mamy w tym momencie tego kołowrotka, żeby Wam go pokazać. Na pewno jak tylko się pojawi ta promocja w ciągu kilku dni, pierwszych dni września wrzucimy post na Facebooka i będzie zdjęcie wędki, kołowrotka. Będziecie mogli kupić ją w sklepie stacjonarnym i także internetowym. Za chwilkę będą oczywiście przebitki. Tutaj mam wędkę przygotowaną Jerkman metr dziewięćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu gram, do większych przynęt, na łódeczkę. Jest też Jerkman do osiemdziesięciu gram, do jeszcze większych przynęt. Zademonstrujemy Wam tabelę, tutaj możecie sobie przemyśleć, co Wam się najbardziej podoba. Dzięki za oglądanie, zapraszamy do śledzenia naszego kanału, zapraszamy do korzystania z promocji i pozdrawiam Was, Was wszystkich serdecznie, cześć.